The aftermath of the South Pacific disaster shows little sign of improvement, and the scale of the humanitarian crisis has been
The Horizon Islands were one of the nation's worst hit by the disaster.
exacerbated by a marked rise in criminality.
Cześć, z tej strony Nathan z drużyny szturmowej Piraci. Zapraszam Was do oglądania krótkiej relacji z manewrów sztabowych Desant Wiosna 2023, które odbyły się w kwietniu na Pustyni Błędowskiej. Dzięki organizatorowi Fundacji Żelazny pierwszy raz w historii przeprowadzone zostały ćwiczenia, w których uczestniczyła regularna armia, w tym przypadku 6 Batalion 6 Brygady Powietrzno-Desantowej wraz z drużynami airsoftowymi. Celem naszej strony PMC Chopin Group było zabezpieczenie lotniska wraz z jego infrastrukturą. Nasza drużyna przydzielona została do plutonu Charlie, którego głównym zadaniem było zabezpieczenie obszaru, na którym znajdowała się wieża kontroli lotów. Zapraszam do oglądania.